Cześć, tutaj Norbert Pajek. Dzisiaj jesteśmy u nas w studio w Warszawie i razem z Wami chciałbym zrobić unboxing Pixery Mini i pokazać Wam, co możemy znaleźć w standardowym pudełku naszego nowego serwera wideo. Na pudełku znajdziemy logo naszego producenta AV Stumpfl oraz opis tego, co znajdziemy w środku, czyli następnej generacji media serwer PIXERA Mini. Po otwarciu znajdziemy piankę zabezpieczającą, nasz nowy serwer w czarnej metalowej obudowie i folii zabezpieczającej. Do tego zasilacz, kabel zasilający, 4 przyklejane nóżki, 4 przejściówki mini DisplayPort do DisplayPort oraz instrukcja obsługi oraz opis urządzenia. Przyjrzyjmy się Pixerze. PIXERA jest 215 mm szeroka, 230 mm długa oraz 44,4 mm wysoka. Urządzenie mieści się w połowie jednego U. Z przodu znajdziemy port USB do zapisywania lub importowania naszych projektów oraz przycisk włączania. Z tyłu znajdziemy 4 mini DisplayPorty, czyli nasze outputy, do tego 4 gniazda USB 3.0, dwie karty sieciowe, audio in, audio out i po prawej stronie mamy gniazdo zasilacza. Zachęcam do ściągnięcia demo wersji oprogramowania ze strony producenta oraz odwiedzenia naszego kanału YouTube, na którym znajdziemy tutoriale z obsługi Pixery po polsku. Zapraszam również do kontaktu z pracownikami LTT w celu uzyskania szczegółowych informacji na temat produktu oraz umówienia się na prezentację. Do zobaczenia!